Cześć, witajcie. Znajdujemy się na polu z poplonem. Na tej działce mamy posiany poplon w postaci gorczycy. Widoczną tutaj. Jeszcze kwitnie, możemy sobie wyrwać jedną. Korzeń, jak no, możemy sobie porównać, że to, ile on może mieć, tam, nie wiem, z piętnaście centów? Może nawet nie. Rzodkiew oleista. Akurat znalazłem i już wyrwałem wcześniej. No, ten korzeń jest zdecydowanie większy. Sami ocencie, to już może być tak po dwadzieścia pięć trzydzieści centymetrów. Tu mam jeszcze jeden, ale trafiłem tej rzodki. Wcześniej mi się wydawało, że tej rzodki jest najmniej. A tu nie wiem, co się stało, jakiś słaby. Oraz mamy rzepak. Na przykład tutaj jest rzepak. Zapytacie się pewnie, czemu sieje rzepak na poplon. A ja wam powiem, że rzepak na poplon sieje, ponieważ nie uprawiam rzepaku. Na piątej klasie duże ryzyko. Ale bardzo fajna roślina w podłożu. Ale za to, że nie sieję rzepaku, mogę sobie siać w poplonie rzodkiew oleistą, gorczycę i rzepak. Więc no, na poplonach wychodzę taniej. W sensie wychodzę... A, jakiś styropian. Wychodzę ekonomicznie, w sensie, że mogę siać te rośliny, a one są, ich nasiona są tanie. No, a co ja tu robię? Pobieram próby glebowe. Laska Egnera własnej produkcji. Ciekawy jestem, jak sobie tutaj. Ile jest widać? Nie mam GoPro, jest więc jest ciężko. Jak robimy próby glebowe? Wbijamy, przekręcamy, wyciągamy. Słabo mi się wyciągnęło, ale jedną ręką ciężko żyć. I skrobakiem sobie. Dobra, ja jedną ręką nie wyskrobię. Jest ciężko. Czego pobieram próby glebowe w grudniu, bo wcześniej nie było czasu, a poza tym nic mnie nie goni. Tu będą, będzie na tym polu będzie łubin i ziemniaki, dlatego nie ma łubinu posianego. Posianego w poplonie, bo tu łubin będzie posiany w plonie głównym. Ziemniaki na tym paseczku, może więcej. Pod ziemniaki dane trochę obornika. Pomiotu kurzego, nie obornika. Pole zostało stalerzowane, następnie lejkiem wysiany poplon. Tu jeszcze była gryka.
I tak, pole ma hektar trzydzieści dziewięć. Było to też gryka, gryka wymarzła, część gryki wymarła już we wrześniu. Był jeden dzień przymrozek, wymarła część, część gryki wtedy już padła, druga część wy-, wypadła gdzieś w, lip-, w listopadzie dopiero, października, bo mieliśmy bez przymrozku. Mieliśmy kilka dni zimy, ale teraz mamy wios-, znaczy wiosnę, mamy te-, temperatury dodatnie od kilku dni, nie było, nie było przymrozku. Wbiłem właśnie laskę, zaraz ją obkręcimy i wyciągamy, a znowu nie można za długo trzymać jej w ziemi. Dobra, tu było, tu była pszenica posiana, potem po skoszeniu słoma została zsiekana, potem zostało przytalerzowane to pod skosem. Następnie na to wysiany ten poplon, o którym mówiłem, i teraz to sobie czeka pole. Są dwie szkoły i teraz kiedy zniszczyć ten poplon? Można by było go zniszczyć już i tak planuję, że może na dniach, może nie w grudniu, może w styczniu go zniszczę. Chyba nie chcę tego przeciągać aż do ostatniej chwili na wiosnę, ponieważ ten poplon na wiosnę zabierze nam wodę, aczkolwiek na wiosnę będzie dużo wody. Także nie wiem. Fajnie było, jakby jak najwięcej się go przerobiło, żeby ziemniaki były czyste, łubin czysty. Boję się siać łubinu w technologii bezorkowej, od razu mówię. Dobra, a jeszcze co chwilę. Po, po, zacząłem mówić, że pole ma hektar trzydzieści dziewięć i, i, i jak pobierać próby glebowe. Idę sobie po przekątnej. Tak, po przekątnej zaczynam sobie tak z pięć, ja chyba z osiem metrów od brzegu zacząłem jakoś. Idę wzdłuż tej przekątnej i co parę kroków, pięć sześć, pobie-, wbijam laskę w jakieś miejsce, odsłaniam sobie od resztek, wbijam, przekręcam, wsypuję do wiaderka. A to wszystko, co nazbieram. Wymieszam to dokładnie, powyjmuję jak najwięcej resztek, żeby nie zafałszować wyników. Odstawię sobie jakąś reprezentatywną część, podpiszę i będzie to czekać, aż przyjedzie pani z Okręgowej Stacji Rolniczo-Chemicznej. Albo ja to zawiozę. Jeszcze zobaczymy. Eee, dlaczego pobieram teraz? Ja już w tym roku robiłem badania gleb, także nie są to pierwsze badania w tym roku. Pierwsze robiłem przed żniwami, tak jak może niektórzy kojarzycie hektar wiedzy pana Cezarego Wincenciaka. Zalecał właśnie, żeby wejść w ścieżki technologiczne, a że akurat miałem ścieżki, to pod wszystkie uprawy ozime wszedłem po prostu w pola i porobiłem te próby. A zostawiłem sobie pola pod uprawy jare. Mam ich raptem cztery pola, z czego tutaj będzie, tu będą ziemniaki, tu będzie łubin, tu będzie łubin. Plan jest taki, żeby były dwa rodzaje łubinu. Mam już swoje nasiona łubinu wąskolistnego.
<sighs> Bodajże odmiana Jowisz. Planuję też zakupić odmianę łubinu żółtego, ponieważ na tym polu podejrzewam, że może nawet nie jest potrzebny ten łubin żółty, ale w przyszłym roku chcę mieć, chcę posiać aż chyba dwa hektary łubinu. I to jest szósta klasa, na szóstej klasie to już chyba tylko żółty. Nie ryzykowałbym wąskolistnego na tej szóstej klasie, na piątej jeszcze będzie. Ale zobaczymy. Zależy też od, od ilości opadów wiosny, czy będzie woda na wiosnę. To jest najcięższa sprawa w naszym regionie na, na tych klasach ziem. A nareszcie na jednym kawałku będzie owies, to też może coś tam nagramy, a na dwóch pozostałych będzie gryka. Badam co? W, ce- w jakim celu badam? Żeby zobaczyć, o ile się zmieniło P H. Tamta działka pod owies to w ogóle będą pierwsze badania. Nie wiem, czy w ogóle kiedyś została tam zbadana gleba, bo chyba za Niemców jeszcze nie badali gleby, a za komuny to nie wiem, czy akurat na tamtym polu podejrzewam, że nikt tam nie badał. No dobrze, to tyle. Ja idę dalej, do po przekątnej to jeszcze pobiorę trochę. Jest zimno, więc uciekam. To cześć. To tyle o pobieraniu gle- próbek gleby i o poplonach. O poplonach też będziemy rozmawiać i bardzo jestem ciekaw, co myślicie o likwidowaniu poplonów teraz. Czy może już zlikwidowaliście? Może to trzeba, może sądzicie, że trzeba likwidować to w koniec października, początek listopada, może koniec listopada. E, mamy jakiś szesnastego grudnia. Może właśnie teraz, a może na wiosnę, może dwa dni przed siewem. I jeśli macie jakieś informacje, próbowaliście siewu łubinu w technologii bezorkowej, to chętnie wysłucham, bo największy problem, nie ukrywam, jest z odchwaszczaniem. Dobrze, to tyle. Dzięki za obejrzenie. Miło będzie, jak zostawicie jakiś fajny komentarz, żebym wiedział, że to, co robię, ma sens, aczkolwiek, no, jakiś, do jakiegoś sukcesu dochodzi się latami. Cześć.